Dziś recenzja dość ciekawego sprzętu, bo czego w nim nie ma? Kolorowy wyświetlacz, dodatkowe gry, kolorowanki dla dzieci, obsługa Legimi, Empik Go. No cóż, zapowiada się rewelacja. Owszem, ale tylko dla wybranych. Jestem Bartek Grzankowski z telepolis kropka p l i zapraszam Was dziś na test czytnika PocketBook Era Color. To, co my tu mamy? Do naszych rąk trafia siedmiocalowy brat czarno-białego, dobrze ocenianego modelu PocketBook Era, którego wyróżnia oczywiście, a jakżeby inaczej, kolorowy wyświetlacz działający w technologii Kaleido trzy. Różnica między tymi modelami waha się od około stu do dwustu złotych obecnie oczywiście, a wersja kolorowa stoi no nieco ponad poziomem tysiąca złotych. Co za te pieniądze dostaniemy? W pudełku poza samym czytnikiem znajdziemy oczywiście kabel U S B do ładowania oraz trochę papierologii. Jeśli chodzi o samego PocketBooka Era Color, to jest on dość lekki i poręczny, nawet jeśli chodzi o trzymanie jedną dłonią, choć tu warto mieć jakieś podparcie. Na plus zdecydowanie zasługują klawisze funkcyjne, które znajdziemy na boku czytnika, choć mnie osobiście zależałoby na mniejszych odległościach między nimi, bo nie wszystko jest w zasięgu mojego kciuka, a ułatwiłoby to sprawne korzystanie ze sprzętu. Jeśli chodzi o wykonanie, to oczywiście mamy tu plastik, choć całość jest przyjemna w dotyku. A dodatkową zaletą jest wodoodporność klasy I P X osiem, co pozwala zabrać ten sprzęt nawet na płytki basen ze słodką wodą, bez obaw o zamoczenie. Z kronikarskiego obowiązku wspomnę jeszcze, że u dołu w przypadku osób praworęcznych znajdziemy też głośnik. Sam wyświetlacz na dzień dobry jest dość ciemny, no i fajnie, choć przy dużym świetle możecie nie być pewni, czy w ogóle jest włączony. Mamy tu jednak oczywiście możliwość podświetlania, także z opcją regulacji samej barwy od ciemnej do zimnej i odwrotnie. Oczywiście możemy też decyzję w tej sprawie pozostawić automatowi, ale on jest tutaj akurat zależny od narzucanego przez nas zegara, a nie realnego oświetlenia, więc niekoniecznie może Wam się to akurat przydać. Choć ostatecznie wciąż sam wyświetlacz może być dla Was momentami jednak zbyt ciemny. Ten fragment zacznijmy od tego, że czytnik jest tylko dostępny z trzydziestoma dwoma gigabajtami pamięci, czyli inaczej niż w wersji czarno-białej, gdzie mieliśmy wybór na szesnaście i sześćdziesiąt cztery gigabajty. Inny jest też zastosowany procesor oraz większy akumulator. Nowy układ nie oznacza bynajmniej, że czytnik ten działa bez żadnych opóźnień. To nie smartfon, więc wstrzymajcie konie, jeśli liczyliście na szał ciał i błyskawiczne działanie. I choć od czytników nie oczekuje się oczywiście zazwyczaj jakiejś kosmicznej wydajności, no to tutaj jest po prostu raczej poprawnie, ale nic ponadto. Zdarza się za to momentami dość wyraźnie zjawisko ghostingu, czyli resztki z poprzednich stron, czy też w przypadku sudoku ślady po małych cyfrach nam zostają. Możemy to oczywiście zmienić za pomocą opcji całkowite odświeżenie strony, tam będzie mogła się to odświeżać częściej po prostu. Czy wariant kolorowy jest szybszy od PocketBook Era?
Nie miałem okazji trzymać obu w rękach, więc ciężko mi osobiście coś powiedzieć, ale przeglądając materiał w sieci miałem wrażenie, że dużej różnicy no to nie ma między nimi. Czas pracy przez producenta jest określany na długie tygodnie. Już poprzedni wariant potrafił przepracować koło miesiąca, a tu akumulator powiększył się do dwa tysiące pięćset miliamperogodzin, więc o ile nie będziecie jakoś intensywnie używać tego sprzętu, na przykład do przeglądania internetu, no to powinno to naprawdę być całkiem przyzwoicie. Ładowanie oczywiście za pomocą gniazda U S B, które przyda nam się także do wgrywania nowych książek. Alternatywnie teksty trafią na Pocketbooka za pomocą synchronizacji z folderem Dropbox lub mailowej usługi Send to Pocketbook. Ale skoro o internecie mowa, no to owszem, jest tu przeglądarka, która nawet pozwoli nam wejść do sieci, ale cóż, przez tempo pracy będziecie raczej z tego korzystać tylko wtedy, kiedy musicie. Natomiast sam czytnik ma kilka innych ciekawych cech, o których chciałbym tu wspomnieć, choć czasem no tylko z obowiązku, nie ukrywam. Bo chociażby funkcja zrobienia z tego pocketbooka ramki na zdjęcia bardzo mija się z celem ze względu na jakość wyświetlanego obrazu, no i ogólnej funkcjonalności takiego rozwiązania, bo zaraz będziemy chcieli ten czytnik wziąć. Za to już opcja dodatkowych aplikacji, które znajdziemy na pokładzie, no to świetna sprawa. Są szachy, jest sudoku, jest pasjans, jest kolorowanka, zabawa dla każdego i co ważne dla rodzica, zabawa, która jest dla dziecka rozwojowa. Kolorowanka jest co prawda trochę ograniczona do wzorów, które możemy jedynie wypełniać barwą i samych kolorów, ale pozwala, choć na chwilę, zająć ręce malucha. A sudoku to sam chętnie rozwiązywałem, no, to jest chyba najlepsza rekomendacja. W samych książkach natomiast możemy szargać największe świętości, czyli zakreślać je różnymi kolorkami, robić dopiski w formie notatek. Do tego dochodzi też kwestia obsługi gestów, których działanie możemy modyfikować w ustawieniach, a dla leniuszków możliwość odtworzenia lektorki czytającej nam książkę na głos, choć tu dostępna po polsku jest tylko jedna opcja. Na koniec wspomnę jeszcze, że model PocketBook Era Color kupiony w Polsce ma wbudowane aplikacje Legimi i Empik Go, co ułatwia dostęp do nich. Co ważne, książki pobrane z tych źródeł są widoczne w naszej bibliotece. Fajnie. Co zatem sobie myślę o tym czytniku? Jest świetny, zwłaszcza dla rodzica z małym dzieckiem. Brzmi jak ja, prawda? No nie do końca, bo rodzic ten musi przy okazji też być fanem czytników e-booków, bo jeśli ta technologia ogólnie Was nie przekonuje, no to PocketBook Era Color będzie dla Was raczej stratą pieniędzy. Natomiast jeśli e-booki to rozwiązanie zdecydowanie dla Was, to znajdziecie tutaj wiele fajnych rozwiązań, które zostaną poszerzone o zastosowanie koloru. To zdecydowanie dodatkowy plus przy książkach z ilustracjami, gazetach czy komiksach. Natomiast jeśli czytacie tylko zwykłe książki, no to wersja czarno-biała raczej będzie dla Was bardziej odpowiednia w tym przypadku, jeśli chcecie wybrać pomiędzy jednym sprzętem a drugim.
Jak Wy patrzycie na ten sprzęt? Czy korzystacie w ogóle z takich rozwiązań jak e-booki, czy uważacie, że jednak nie? Albo tradycyjne książki, albo w ogóle po co komu książki, a, a zamiast czytnika no to lepiej tablet. Dajcie o tym znać w komentarzach pod tym filmem, a jeśli podobał Wam się ten materiał, to tradycyjnie poproszę o lajka i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego. Cześć!